Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
Doberek, doberek, choć niekoniecznie doberek, bo dzisiaj cały dzień ma padać i jak na razie zresztą pada. Witam Was po dwudniowej przerwie. Musiałem sobie od Was odpocząć. <laughs> Nie no, mały żarcik, faktycznie nie miałem kompletnie czasu na to, żeby nagrać film. Nic się nie zmieniło, choć trochę po części, ale zaraz się wszystkiego dowiecie. Do zobaczenia. To więc tak, jak wiecie, część, w sumie jeden kogut Orpingtona, dwa koguty Brahmy miniaturowej niebieskiej, jeden kogut kuropatwiany właśnie dziś ruszają w dalszą podróż już do swoich nowych właścicieli. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Wczoraj zostały dostarczone do Polski, a dziś już jadą sobie do swoich domków. O, nie, suchutko jest, to myślałem, że trzeba posprzątać, a nic. Jak widzicie, maluchy są w wolierze. Ja w ten sam dzień, co skończyłem, w sumie ja je wieczorem przyniosłem. Są bardzo zadowolone. No mają gdzie rządzić. Jest i tu piasek, mogą sobie pogrzebać. Mają tu, jak widzicie, słomę już porozrzucaną, gdzie była w kącie. Teraz paszają. Jak widzicie, jest tu praktycznie większość, na całe szczęście, kurek. Co mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Nie narzekam na to. Wręcz jestem mega zadowolony. Zobaczymy, jak to będzie dalej. No mamy nasze kochane polskie. Zrobiło się chociaż bardzo niefajnie, no bo jest deszczowo i chłodno, ale widzę, że i nie piszczą, nie przeszkadza im to, a mają zdecydowanie większą wolierę i mogą sobie poszaleć. W sumie już trochę żałuję, że ich nie przyniosłem. No nie skończyłem tam wybiegu, jeszcze nie miałem możliwości skończenia na wybieg, bo dzisiaj miałem wolne i w sumie dzisiaj chciałem to robić, no ale niestety pogoda mi na to nie pozwoli. Tutaj o, kurka. Aleś ty duża jesteś, cholera. Kurka kuropatwiana, posz gronostajowa. Tu już się trochę luźniej też zrobiło, wiadomo, 4 sztuki ubyło, to zawsze coś. Tam one w większości siedzą też na dworze, więc korzystałem z tego, że se mogą. A co? Akurat są bardziej chętne niż pozostała ekipa na wyjście na dwór. Tu brahmy dalej rozrabiałem jak zwykle. Kogut dostaje ostatnio jobla, bo zaczyna atakować wszystkich. Oprócz mnie na całe szczęście, więc jakby nie panikuję. Tutaj Silka i jej bachoreczki. No tamten niestety nadal słaby, ale je, więc zobaczymy, ale niestety raczej czarno to wróżę. Ale mamuśka też, no wszystkie jedzą śniadanko, do tego tak wygląda, że siedzą w tym.
Tu jak zwykle zboże porozrzucane. Brahmy, wy macie normalnie dietę, cud. Ta matka kwoka nadal sobie siedzi z maluchami, nadal nie odpuszcza. Jeszcze stwierdziła, że ja sobie posiedzę. A co? I tu zaszły takie zmiany, że ta kwoka z 5 pisklantami została przeprowadzona. Ogólnie miała być ona tu. Ta miała się przeprowadzić, ale ta nie miała planów przeprowadzki, więc no została z tą swoją ekipą tutaj. A tu trafiła ta brahma z piątką swoich dzieciaków. No mają też luksus, no teraz to już mogą sobie naprawdę połazić. No i bardzo z tego korzysta. Króliki szaleją, o, sianko im muszę dać. Wyjadły, bardzo mnie to cieszy. Tu ekipa niosek też ma się bardzo dobrze, brachemki już też powróciły do zdrowia, więc mega mnie to cieszy. Rozrabiają, też dostały śniadanko, na pewno by chciały trochę zieleninki. Ostatnio dostały szpinak, to w sekund 50 znikł, ale niestety skończył się. Ale może dzisiaj na chwilę się choć przejaśni, to pójdę na trawę, bo akurat jest świeża, młoda trawka, to w sam raz dla kurek i dla całej reszty ekipy. No nie mówię tu tylko o kurkach, bo reszta też by z chęcią sobie zjadła. Tak, tam się w sumie u pozostałych nic nie zmieniło. Aj, kabel od pompy. Czy on mi teraz tu przeszkodzi? Nie. Tu u pozostałych też się w sumie nic nie zmieniło. Dzień dobry, Brahim. Oprócz tego, że przyniosłem kwokę, ponieważ dorzucały jej jajka, a ona o dziwo je wyrzucała. Więc ona sobie siedzi tam. Nie jest zamknięta, bo żeby miała swoją przestrzeń, bo jej nie będę zamykał. Czapula jeszcze, o właśnie sobie wstała. Żyje sobie dobrze, więc nie ma co. Część niosek, które tu były, zostały już przeniesione i udało się je zatrzymać. Od 2 dni siedzą u siebie. Znaczy tutaj, no może dlatego, że tu jest tylko ten pan kogut i reszty bandy nie ma. Trochę słabo się sprawuje, bo jest mało pilnujący, bo on był zawsze taki, że siedział sobie w kurniku. No ale myślę, że nadrobi chłopak. Da radę. O, tu macie na przykład tą, to była tam. Ale mówię, już są poprzeniesione, tu tylko jedna nioska mi się... O! Ona chciała wrócić bardzo na bieżąco, kompletnie stała przed siatką i nie chciała dołączyć do tamtego stada, więc stwierdziłem, że i tak ją tu zostawię i tak. Więc sobie siedzi. Tu pada deszczyk. A co? Widać pusto, pusto na wybiegach, coś tam się szlaja. No nie, no są <laughs> matki wariatki. No bla bla bla. No, podyskutuj to, no. No co? Co? Bla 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 bla. A tu ty ziębki. Gdzie zęby? Gdzie? Nie ma zębów, kolego. Jest bardzo... Zrobił się odważnym gęsiorem.
<laughs> Znaczy, powiem tak, nie odważny, on po prostu coś chce, a ja dobrze wiem, co on chce. On chce trawę. Dobra, już wam pójdę, no. Poświęcę się. No tak, ty to masz skrzydła jak łabędź. Kaldaki mają spokój. A właśnie chciałem wam zaznaczyć, zobaczcie, no patrzcie, jak trawka ładnie rośnie. Trawka. <laughs> Powiedzmy, że to trawka. Znaczy pszenica, podejrzewam, że kiełkuje. Co mega mi się podoba. Bo mogą sobie poskubać i widzę, że to skubią, więc frajda dla nich. Więc nie ma co narzekać na to, że sobie trawka rośnie, bo cię trzepnę. Trzepnę cię. Nie będę wam pokazywał, co ten jołop mi robi. Ej! E! Bartek! Tu też sobie rośnie. Tutaj. No właśnie chciałem dzisiaj, o. I to jest zboże. No bo patrzcie czemu. To jest tyle zboża, że tu nie ma co się dziwić, że to rośnie. Chciałem ogólnie właśnie przestawić te karmidło, bo z tego jedzą głównie teraz gęsi, gdy pada, ale no, że pada, no to nie będę tego przestawiał, bo to jest pod daszkiem. Więc nie będę tego przestawiał, niech sobie tutaj, że tak powiem, rośnie, stoi. A później to właśnie tak przestawię, żeby to całkowicie odkryć, żeby to też kiełkowało, żeby sobie strzelały. Myślałem, że takie coś pięknego u maluszków urośnie, ale no niestety nie ma opcji. Maluszki, widzę, korzystają z tego, że pod tym drzewem tak dosyć nie pada. No tam zresztą można zauważyć, że jest sucho. I one sobie siedzą na dworze. No i niech sobie siedzą, niech sobie korzystają państwo. W sumie panienki? No już w większości panienki. Można powiedzieć, że już tam jest większość panienek. Więc w większości panienki. O, widzicie? Ale najładniej w sumie trawka urosła tu. Znaczy trawka, ja będę mówił trawka, ale wiecie, o co chodzi, pszenica. Tu fajnie najbardziej wykiełkowa, nie wiem czemu brahmy z tego nie korzystają. Nie chcą jeść, to nie będą jadły, ja ich zmuszać do tego nie będę. Więc niech sobie jedzą. Maluszki. Już fajnie się pierzą, już chyba nabierają swoich kolorów, więc chyba dokonałem dobrego wyboru, że będą kolorowe tak jak chciałem. Co to będzie, to nie wiem. Nie patrzę na dzioby, bo już widziałem nie jeden dowód, że kaczka też ma ciemny dziób, więc na to nie liczę. To się okaże, co to będzie. Co będzie, to będzie, tyle. Ja poczekam, żeby im ten pierzek całkowicie znikł i one wrócą. Wtedy dołączą tutaj do stada tych pasożytów. Już gęsi absolutnie jest to fajnie, że już nie reagują tak na nie, jak je widzą przez siatkę nawet. Są spokojniejsze, więc swoje przeczekają. Brahma kompletnie ma w nosie ogólnie kaczki, więc to już jest druga sprawa.
Więc nie ma co narzekać. Bartek, bo cię czepnę. Nie musisz zrywać siatki, to jest niepotrzebne. Nie pomoże ci to w tym. Ale już są też mniej strachliwe, więc znaczy jak podejdę, to wiadomo, uciekam gdzie pieprz rośnie. A zobaczcie, można sobie fajnie popatrzeć, jak sobie wcinają. Mogą sobie w kałużach pochlapać, dlatego ja dzisiaj też wypuściłem, żeby sobie poszalały w tym deszczu. Kaczki to lubią. Patrzcie, jakie szczęśliwe brudaski. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Mam nadzieję, że będą akurat... Najlepiej by były trzy kaczki, nie ukrywam. Nie chcę ich rozmnażać, ale co będzie, to będzie. Ale już jestem pewny chyba, że nawet jak będą dwa kaczory, to chyba je zostawię, no bo są takie urocze te kaczki, śmieszne. Faktycznie są śmiechu warte. Choć one też były. A po prostu są takie wredne małpy. Gęsiuchy. Powiedzcie, że jesteście wredne, co nie? Kurki myślę, że bardzo też się podoba to, że mogą sobie odpocząć w końcu od kogutów, no bo już widzę, że ten siwy też nigdy nie był taki skakliwy na nie, więc... Ej! Ej! Bartek, ty trochę przesadzasz z tą swoją miłością. No, ostatnio właśnie Bartek ogólnie pokazał, jaki on jest dobry gęsior pilnujący podwórko. Sąsiad <laughs> wszedł od tyłu, a ten na niego ruszył. Zaczął się drzeć, sykać. Mu się to mega nie podobało, ale no sąsiad sobie poradził, no bo człowiek starej daty, że tak to ujmę, i ma <laughs> doświadczenie, więc spokojnie go wpuścił. A że ja akurat też wszedłem na podwórko, to Bartek się uspokoił. Ale on ogólnie od małego miał z tymi kapciami zabawę, ale to była moja wina, bo ja go tak uczyłem. Dobra, już, koniec. Koniec! Bartek, czy ja do ciebie mówię, czy obok? Ta w ogóle jest zawsze najbrudniejsza. Ja nie wiem, czy ona faktycznie ma troszeczkę innego koloru niż pozostałe gęsi. O, zaraz będzie syczenie, bo kot się pojawi. One kota ostatnim czasem bardzo nie lubią. Tak, następna. Czy następna odważna? No, no, no. Więc zobaczymy. No ten kogucik właśnie trafi do niosek, żeby sobie pomieszkać. To będzie jego nowy teren życia. Myślę, że mu będzie odpowiadał. Myślę, że będzie spokojnie. Mówię, tutaj bieguski, o patrzcie, chlupu, chlupu. Po chlupu. Byście sobie popływały, co nie? Gdybyście były bardziej ogarnięte, to bym was spuścił, żebyście sobie popływały. Bo będziecie... Ale że później was łapać po tym wybiegu, to będzie niezła jazda, co nie? <laughs> Patrzcie, co ona wyprawia. A uwielbiam czasem tak popatrzeć właśnie na takie maleństwa, czy coś.
W szczególności, że one były ogólnie, no odkąd były, to były trzymane w odchowalniku, nigdzie więcej. Więc, że tak powiem, mają teraz okazję, żeby sobie poszaleć. To niech sobie szaleją. Ich dożywocie. Ja to czuję, gamoniu. Dobra, moi drodzy, ja będę z wami się żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie obiecuję, kiedy on będzie. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Może mi się uda rano, zobaczymy, wszystko zależy od pogody i od tego, co wyjdzie. I życzę wam miłego dnia. Hashtag na dziś to będą biegusy. A zrobimy sobie tak, jak kończymy na nich. Dajcie znać, jak u was z pogodą, co tam ogólnie u was słychać. I czy tęskniliście? Tak ironicznie, żartobliwie znaczy się mówiąc. Więc pozdrawiam was serdecznie z pierzastą dzisiaj mokrą ekipą. Bo jak widzicie, deszczyk, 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 deszczyk. I trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia.